Cześć, ja jestem Przemek i jak pewnie się domyślacie, gry w dzisiejszych czasach wpływają na życie wielu osób. Czasem skutki grania w Fortnite są pozytywne, ale zdarzają się też negatywne przypadki, dlatego dzisiaj pokażę wam 5 osób, którym Fortnite odmienił życie. I jak w każdym odcinku, tak i teraz możecie wygrać 1000 fałdolców. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, lajka pod tym filmem, napiszesz w komentarzu sub zostawiony, zaobserwujesz mnie na Instagramie, bo tam pojawią się wyniki na Instastory, jest to konieczny warunek, link macie w opisie. Jedziemy z tym śledziem. Wydawałoby się, że Fortnite jest to tylko zwykła gra, w którą gra miliony osób. Jednak czy zdawaliście sobie sprawę, że grając w Fortnite można odnaleźć swoją drugą połówkę? Ten przykład pochodzi z naszego krajowego, polskiego podwórka. Adam poznał w Fortnite swoją dziewczynę. Jak to możliwe? Pewnego dnia oboje postanowili poszukać osób do gry na jednej z facebookowych grup. Podczas gry rozmawiało im się ze sobą bardzo dobrze, mieli wspólne tematy i zainteresowania, dlatego postanowili spotkać się w realnym świecie. Tak oto oboje zostali parą ledwie po 2 miesiącach znajomości. Nieprawdopodobne. Adam zakochał się tak mocno w Karolinie, że postanowił przeprowadzić się do niej oraz zmienił szkołę. Muszę przyznać, odważne zagranie, ale przecież podobno miłość nie zna wyrzeczeń. Teraz razem planują przyszłość i kto by się spodziewał, że zwykła gra może być początkiem tak wspaniałej znajomości? Tym bardziej, że jak sami dobrze wiecie, częściej spotyka się tych toksycznych ludzi niż takich, z którymi można porozmawiać na poziomie. No cóż, być parą od 2 miesięcy już planować wspólną przyszłość? Hardkorowo. A kogo wy poznaliście w Fortnite? Napiszcie w komentarzu. Fortnite odmienił także życie drużyny hokejowej Vancouver Canucks, na co dzień występującej w najbardziej elitarnej lidze na świecie, czyli NHL, NHL czytając po polsku. Gracze tej drużyny byli tak wciągnięci w grę Epic Games, że nie przychodzili na spotkania, zaniedbywali treningi, a ich forma podczas ostatniego sezonu była bardzo słaba. Zdaniem trenera są znacznie lepsze sposoby na spędzanie czasu w trakcie wyjazdów niż granie. Chodzi o robienie wspólnie rzeczy poza ich pokojem, na przykład zwiedzanie miast, które odwiedza drużyna, a jest ich naprawdę wiele. Dla niego granie w Fortnite to strata czasu, a zawodnicy zbyt dużo czasu poświęcili grając na konsolach właśnie w tą grę. Skutkowało to tym, że podczas treningów i meczów byli niewyspani. Rywale tego zespołu komentują tą sprawę tak, że jest to po prostu słaba wymówka, żeby zrzucić z siebie winę słabych występów w lidze. I uważają za to, że granie ze znajomymi w Fortnite scala drużynę, a nie przeciwnie. Powiem wam szczerze, że cała sprawa jest bardzo ciekawa i zastanawiam się, czy faktycznie dzięki zakazowi grania w Fortnite drużyna z Vancouver rzeczywiście poprawiła swoją grę. A wy jak myślicie? Czy faktycznie zbyt długa gra w Fortnite była powodem złej gry drużyny?
Niektóre szkoły katolickie mają dziwne zasady, które nam, uczniom szkół publicznych takich zwyczajnych, wydają się niedopuszczalne, a czasami wręcz śmieszne. Wydawałoby się, że szkoła nie powinna mieć wpływu na to, co jej uczniowie robią po lekcjach, ale jednak nie zawsze to, co nam się wydaje, ma swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Bo pewna szkoła z Londynu, która była prowadzona przez siostry Bernadetty, wysłała SMS-y do rodziców swoich uczniów, w których mogli oni przeczytać, że Fortnite jest nieodpowiedni dla dzieci w tym wieku i powinien zostać im zakazany. Nie mam pojęcia, dlaczego szkoła zakazała Fortnite'a, ale jak wy byście się czuli, gdyby okazało się, że za tydzień dyrektor zakazałby wam grać w Fortnite'a? Podejrzewam, że nie bylibyście z tego faktu na pewno zadowoleni. Zmieniając temat, to zostaw subika na kanale, jeżeli teraz to oglądasz, bo byłoby spoko, gdybyśmy do końca miesiąca wbili 235 tysięcy. Jednak to nie koniec miłosnej historii z Fortnite'em w tle. Gracze generalnie wielu ludziom kojarzą się z takimi typowymi nerdami, które boją się zagadać do dziewczyny, ale jak to zwykle bywa, są to tylko stereotypy, które nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości. Jako przykład posłuży nam historia gracza o niku Nave Panton, który opublikował w sieci wideo, w którym zaprasza poznaną w grze dziewczynę na studniówkę za pomocą wybudowanego w Fortnite słowa prom ze znakiem zapytania, które jest właśnie zaproszeniem na bal maturalny. Dziewczyna zachwycona jego pomysłowością podobno się zgodziła i razem przeżyli niezapomnianą noc, bawiąc się. Muszę przyznać, że bardzo oryginalne zaproszenie. Gdybym ja był tą dziewczyną, na pewno bym się zgodził. <laughs> Zaczynam żałować, że gdy ja miałem studniówkę, to o Fortnite mało kto słyszał. Może też poznałbym w grze swoją partnerkę? Kto wie? Rzadko w której szkole możemy trafić na nauczyciela, który jest wyluzowany i można z nim normalnie porozmawiać. Lecz nie dotyczyło to uczniów pewnego liceum, które znajduje się w Ohio, w którym to nauczyciel Mac McCraig postanowił zrobić zakład ze swoimi uczniami, że jeżeli ich post na Twitterze zostanie udostępniony ponad 6800 razy, to on zmieni pytania na egzaminie i nie będzie w nich żadnego pytania o chemii, tylko będą to wyłącznie pytania z zakresu Fortnite. Muszę powiedzieć, że ciekawy deal. Nie musicie chyba się domyślać, że post zdobył ogromną popularność na Twitterze i został udostępniony nie 6800 razy, ale blisko 30 tysięcy razy. Niewyobrażalna liczba. A może wy spróbujecie tak zrobić w swoich szkołach? Może któryś z waszych nauczycieli pójdzie na taki układ i będziecie mogli z łatwością zaliczyć najprostszy egzamin w waszym życiu? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i zostawicie ofensywną łapkę w górę, suba i wpadniecie na mój fanpage, grupę PBG_TEAM oraz Instagrama. Linki podałem w opisie. Dzięki za oglądanie, narka!